Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj mamy pierwszy maj, święto pracy, święto świętego Józefa, rzemieślnika, stolarza. A ja zaglądnę sobie w tym czasie, korzystając ze święta, do moich pszczółek. Są one tu, ogólnie uczyniły. Co tu mają? Z zamiarem, że to gniazdo zrobię większe, że będą mogły nazbierać więcej miodu. Tu mam wrażenie, że te pszczoły się bardzo duszą. Nadal trzymam wylotki jeden centymetr wysoki, tam z pięć centymetrów szeroki, dość małe. No noce zimne, pszczoła słaba. Nie chcę zbytnio wentylować gniazda. Przy małych wylotkach też zaobserwowałem takie zjawisko, że pszczoły bardzo wentylowały ten centymetr kwadratowy przekroju wylotka i po powiększeniu od razu od wylotka odstąpiły. Także to są różne objawy, gdy pszczoły są mocno przyduszone, gdy walczą o to świeże powietrze. I jak Państwo widzicie, u mnie w ulu nie ma pszczół. Tu jest biały ten miodzik, inny niż w tamtych ulach. To jest białe, całkiem inne. No z tego względu zobaczę więcej ramek. Czy dojdziemy do ciemniejszego? Nie. Wszystko bieleńkie. Wszystko bieleńkie. I też będzie pod nagraniem wszystko bieleńkie. Dawno takiego czego nie miałem. Proszę Państwa, yy, pięknie mi zanosiły w tę nową węzę. O tak bym stawił na wariata, czy pójdą w to, czy nie. Pójdą. No i teraz jeszcze zobaczę ostatnią ramkę, czy doszły.
Oko. Kicha się na kielicha. I tak doszły. Tu jest ich mrów. Proszę Państwa, jakie te rodziny, w jakiej kondycji wyszły ze zimy. Link Wam wstawię pod filmem i zobaczycie, jaka jest magia rozwoju wiosennego rodzin pszczelich. Że tak słabe rodziny, które były w czterech uliczkach, a gdyby je ścieśnił, to by może zajęły jedną uliczkę, że one potrafiły się odbudować, no i coś pszczelarzowi przynieść. To jest nie lada gadka, gratka. No i jak Państwo widzą, poszerzam tak nietypowo, czyli nad miodnię daję następną miodnię. No niestety podczas y, poszerzeń wiosennych to jest metoda bardzo skuteczna i przeze mnie wypraktykowana, że ona się bardzo sprawdza. Nie przyspiesz, nie przysparzam rodzinom pszczelim roboty, że muszą, że muszą z górnej półnadstawki znosić nad czerw, nad rodnię. Tylko wszystko im stoi w miejscu, tylko dokładam na dalsze zbiory. No i teraz przy miodobraniu to tylko wybrać środkowy korpus zasklepiony i ten wtedy obniżyć. Też nie wymieniam ramek między rodnią a miodnią. Szkoda im robić bałagan, przeszkadzać tam, po prostu naruszać mikroklimat. Jak to, proszę Państwa, w niczym dobrym nie skutkuje. No mówicie, pszczoła nie będzie miała miejsca na czerwienie, powiecie mi. No ale proszę Państwa, nie oceniajmy tak sytuacji, że musimy wszystko pokazać naszym pszczółkom paluszkom, paluszkiem, bo i bez nas sobie świetnie poradzą. To jest ta rodzina. No nie ma tu szału na wylotku, ale one są w nastroju roboczym, drodzy Państwo. To jest ten szał. Pszczoła w nastroju roboczym to jest prawdziwy szał. No, poszukałem sobie listewki, którą tu włożę. O.
No i wszystko gra. sześć minut nagrania. I jak się Państwo podobają te moje rodzinki pszczele, no to jak zwykle paluszek w górę. Serdecznie się z Państwem żegnam.